Takie domowo-samochodowe tytułem wstępu, ale poskładać w bani to, co chcę powiedzieć, jest przy trzylatce niewykonalne. Otóż sto trzydzieści kilometrów oddziela Warszawę od jednego ze wspanialszych miejsc, które odwiedziliśmy, a płynących nie tylko historią, fantastyczną atmosferą i pasącymi się wolno zwierzętami, ale również chlebem ze smalcem, okryj biedą i jednym z najlepszych bigosów, jakie jadłem. A żreć, no mimo że po mnie nie widać, lubię. Nie jest to film sponsorowany w żaden sposób, mimo że mógłby taki być, ale to miejsce po prostu zasługuje na odwiedzanie go najczęściej jak się da. My z żoną nie jesteśmy miłośnikami spędzania czasu w galeriach handlowych, no nie i tyle, bo wolałbym chyba, nie wiem, lewatywę z Domestosa niż spędzenie tak całego dnia, a atrakcje typu Zalew Zegrzyński to też dla nas trochę taka tortura, no ale o gustach się nie dyskutuje. W tym miejscu byliśmy już trzy razy i za każdym odkrywamy coś nowego, bo jeżeli chcecie spokoju, ciszy, piękna natury, odprężenia i fajnych atrakcji również dla tych najmłodszych, to Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu jest miejscem dla Was. A wszystko to w cenie dwudziestu polskich nowych złotych od dorosłej osoby. A bąbelki do lat siedmiu wchodzą za free. Na początek zwiedzania karczma Pohulanka. Każdy budynek na terenie skansenu został tam skądś przeniesiony. Pohulanka jest autentyczną osiemnastowieczną karczmą, która w muzeum znalazła się jako jedna z pierwszych. Warto odwiedzić ją na wstępie i kupić sobie chleb. Albo ćwiartkę, bo cały waży siedem kilo. W karczmie jest również sklepik z pamiątkami. Na miejscu na start Darson poleca pajdę ze smalcem i kiszonym ogórkiem, zwłaszcza jeśli jest z wami ktoś, kto za kiszoniaki da się pokroić. Z obiadowego menu każdy wybierze coś dla siebie, chyba że przez gardło przechodzi mu tylko Dom Perignon z deską serów za tysiaka. Jeszcze tylko pierwsza ze wspomnianych atrakcji dla maluchów, czyli kwiatki z bibuły i można ruszać. Młoda męczyła panią od kwiatków dobre piętnaście minut, co ta dzielnie znosiła. Bardzo dzielnie, ale w sumie to nie spotkaliśmy się tam z nikim nieżyczliwym albo niesympatycznym. Szacun dla dyrekcji za dobieranie pracowników z pasją i umiejętnością pracy z małymi człowiekami z nadmiarem energii.
Teren skansenu to pięćdziesiąt hektarów, więc załóżcie wygodne buty. Często, zwłaszcza w takie dni jak majówka, muzeum organizuje również pokazy rzemiosła i różne inne warsztaty. Przez różne mam na myśli naprawdę różne. Od tkactwa przez pranie na tarze, na zielarstwie kończąc. Informacje o wydarzeniach specjalnych skansen wrzuca na swoją stronę i na Facebooka. Zresztą z tego co zauważyłem, to ich sociale są bardzo fajnie prowadzone. W samym skansenie obok Pohulanki znajdziecie kuźnię, dwa dwory, jeden z Bojanowa, drugi z Uniszek, kaplicę, kościół wraz z dzwonnicą, jedenaście zagród, olejarnię, wiatrak i jedną odosobnioną wiejską chałupę. Wszystko znajduje się co prawda w zasadzie wzdłuż kilometrowej długości drogi, ale obejście każdej zagrody trochę zajmuje. Zwłaszcza, że można je oglądać również w środku, a w obrębie budynków gospodarczych są różne dodatkowe ekspozycje, na przykład pszczelarska. W zasadzie przy każdej z zagród znajdziecie jakieś zwierzaki, do wyboru, do koloru: krowy, kaczki, gęsi, indyki, kozy, kury, perliczki, baranki, króliki. To najbardziej cieszy najmłodszych, niektórych do tego stopnia, że czasem potrafią się zdesantować przez płot. Nela, nie!
Nela! Nela!
Zajrzyjcie do Sierpca sami, bo naprawdę warto.
Mogę iść po głowkę?
Nie!